Ty! Co się stało? Nie, bo zaliczyło mi zestrzelenie, a ja nie wystrzeliłem rakiety. Tak. Ja mam zestrzelenie, a ty nie masz. A ja w... nie... Mam jedną rakietę i ją trzymałem, nie? The fuck?
<laughs> No mogłeś dać linka, no w sumie. Helka moment, kurwa, warto. Uhu! Uhu! Marcin by był dumny ze mnie teraz.
Tam dwóch jest, tam gdzie oznaczam.
No i jest tam dużo.
No i mnie dostał. A pociski leciały przede mną, a nie we mnie.
Już. Odpuść tutaj bombę, to będzie zarąbiście. Dobra, będziesz miał dwa fragi.
Trzy.
Oni nie mogą sobie odpuścić z tymi helkami?
Mówię, no to ja uważam, że ta osoba jednak taki kam... Ty w ogóle skąd ten gościu się tu za przeproszeniem wziął? Jakby on we mnie nie uderzył, to bym w ogóle nie mam pojęcia, że tu jest gracz.
Co to kurwa jest za rakieta? Pojebany chłop. Pisze pierdoli mu! Nie wierzę! Ja pierdolę! Jaka kurwa ta rakieta jest dojebana! Ja jebie! O kurwa! Ja, mówcie co chcecie, ale ta erka to jest kurwa naprawdę.
Kuźwa, gdzie on jest? Aha.
Coś odwalił.
Antena mi wystawała, wiesz? <laughs> Ja pierdyle, nie wiesz.
Te dwieście pięćdziesiąt powiem ci, zaczyna mi działać na nerwy, jakoś nie mogę nimi trafić ładnie.
No,
Ła! Co tu się stało? Co tu się odwaliło, ej?
Co zrobiłeś?
What the fuck?
Co zrobiłeś, bo mnie akurat...
Co się tu stało? Co jest, kuźwa?
Jakieś wytłumaczenie poproszę?
Most się zapadł! Most nie działa!
Zapomniałem, że mam rakiety. Teraz będziemy chudsi.
A to jest Matylda, to... Nie!
Kurwa, nie tego namierzałem z radaru, co tu się oddupczyło?
Karabin
O, fuck.
Uważaj, bo po długiej jest kolejny. Kurwa. Na plecach.
Dawaj, dawaj. <laughs> Oh, nice!
Something snow jest. Oj, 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 ktoś się wkurwił. A, żyje! Co się stało? Kurwa, żyje! Ja pierdolę, przeżyłem to! Nie wierzę! What the fuck? Ale potężny, potężny naleśnik. No jeszcze wyjedź na mnie ze trzy razy, to może tę atomówkę będę miał. Ja widzę bezsilność tych ludzi, jakie mają miny, to naprawdę to jest... Aż się na to przykro patrzy, nie?
Próbuję, może się uda. Nie poddaję się nigdy.
Carnarvon, to ja też przejadę. Oż kurwa. Eee, what the fuck? Co się dzieje? Co tu się dzieje? Co się tu dzieje? Co jest? Cztery helki. Kurwa. I jeden z drugim, kurwa. Pomocy, helki atakują. Kurwa, pomocy.
Żegnaj. Oh no! Wow! <laughs> Nie, nie zarejestrowało kolizji w ogóle, co jest? Ale żeśmy to wcisnęli tam, ja pierdolę.
Siema, Jalapeno. O kurwa.
Gdzie to gówno kurwa stoi niby? Że on mnie widział, nie?
Nie widzi. Pum. Dobra. Nie widział.
Pa, jebie! A, ale urwał! Ale to było dobre! Ale, ale urwał, a tylko trochę było. Uważaj! Odejdź!
Nie gadaj, że on się rozbije.
Polikarpow chociaż. O kurwa, o kurwa, o kurwa! Stój! Stój! O! Jest! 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 Kurwa, jest!
Co to, mig dwadzieścia jeden atakował gościa? Ty, serio? mig dwadzieścia jeden F trzynaście rozwalił naszą F szesnaście. What the fuck?
Nie jest niezbalansowany, wcale.
Hello there.
Gości skapczy, że nie jestem sojusznikiem, dopiero ja pier...
<laughs> Pierdoli.
Dobra, widzę, że jakiś B F chce się tutaj, kurde, zmierzyć. To jest F C dwadzieścia cztery dokładnie. Dobra, ktoś mi na dupie siada. <laughs> Pogromca B F-ów! Trzy! Trzy B F-y zestrzeliłem. <laughs>
Widzę ją, lecę na nią. Ale mnie coś, kurwa. Nie! Hel... Kurwa!
<laughs> A se polatał? Oj, oj, oj.
Godzina snu. Nie, kurwa.
Nice. Dobra, teraz wymiana i teraz Żyjachu prowadzi.
Drugi to...
I tak będziemy robić, aż się skończą pociski.
Czekaj. Jadą. <laughs> Trzy Trzy togi rozpierdolone, ja pierdolę!
Wow! Róbcie klipa, róbcie klipa.
Wyjeżdżam w tego Netsa.
He sto dwanaście leży. I Hesto leży, kurwa. <laughs> Hesto wleciał we wrak He sto dwanaście, co wy gadacie? Ale jaja. My job here is done.
You know the rules, and so do I. Say goodbye.